A to jest kolejny odcinek Amnesia The Dark Descent Custom Story. Tym razem to będzie Custom Story. Ach, po co wchodzę do opcji? Custom Story. The Attic Chapter 1! Yes. Dobra. Dobrze widać? Nie, nie będzie dobrze widać. Nie. Trochę niżej kamera. Współpracuj. Żarówka mi nie działa w lampce. Dlatego gram w oknie, żebyście widzieli mnie. Pulpit mi się odbija na twarzy. Dobra. Dobra. <clears throat> No to odpalmy to. Bla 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 bla. Start. Mandarynki. Chcecie mandarynki? Nie. Nie chcecie? To nie. Ou. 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 Księżyc. Nie, to nie księżyc. Tak jasno świeci? Słońce to raczej też nie jest. Nie, księżyc, dobra. To niech będzie księżyc. Ojcze, bla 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 bla. A na końcu? Dobry chłopieczek. Dobra, bla bla. Szafa. Nienawidzę szaf. Bielizna, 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 bielizna. Szlafroki, szlafroki, kwiatki. Hop. Myślałem, że umie latać, ale jednak nie. Dobra. Ui. Widzę siebie. Dobra. Fortepian. Nic nie ma. Okej. Okej. Latarnia. Yeah. Ale to ciężkie. Szlafroki, Nieważne. Szlafroki. Szlafroki. Książeczka. Tinderbox. Tinderbox tu jest. Hops. O, kartka. Bla, bla, bla. 16 lat minęło. I już nie będzie odwrotu. Ja podniosłem klucz? Ja mam klucz, dobra. Dobra, mam klucz. Zgaduję, że to do tych drzwi. Oczywiście. Hop. We. Hello? Stefan? Nie ma, dobra. Hello? Klucz! <laughs> Znaczy, no, ja na coś innego spojrzałem, ale no, nie niektórzy będą wiedzieli, o co chodziło mi, ale niektórzy. Tam pisał laulu la ladu. Um, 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 um. Aleksander! Dobra, pali się kominek, ale coś dochodziło z tego poddasza. Z attic. Attic to jest poddasze. Nienawidzę tych dźwięków. A co mamy? Nie, zamknięte. Ależ oczywiście.
Stefan? Aha, tu ja byłem już. Aha, pójdziemy tu. A, jestem nachlany. Ła, ła. A, olej. Kocham olej. Kurde, czemu ja słyszę odkurzacz? Ale nie, to jakby tak. Nie, może z poddasza. Dobra. Hop. Hop. Dywanik. Uuu, idziemy już? Nie, nie idziemy. Haha. Ale mam klucz. Na trzecie piętro. My jesteśmy, zgaduję, na drugim. Albo jesteśmy na czwartym. Idziemy w dół. Nie wiadomo. Tak, idziemy do góry. Stefan, to ty? Otwieraj! Patrz, ucichło. Wow. A co tu mamy? Stąd przyszedł Stefan. Klucz kolejny, nóż. O, mam broń. Chcesz zginąć? Nieważne. Olej. Krzesło, nie przeszkadzaj mi ja. Patrzcie. Nic tu nie ma. <laughs> Dobra. Kartka. Bla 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 bla. Kto chce to czytać, to niech sobie zatrzyma. Kurde, uwierają mi słuchawki. A, dobra. Assistant room key. Okej. Ha, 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 ha. Stefan, jesteś tam? A, jest, on nie chce otworzyć. Co za głupi pajac. Czemu ja słyszę odkurzacz? What the fuck? Pach, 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 pach. Idziemy po schodach. Pach. Ciągle słyszę odkurzacz. Pach. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, pach. Loading. O, ale mnie teraz nie widać. I widać. Mnie nie widać i widać. O, jest. <laughs> Dobra. No, głupie słuchawki. Były takie dobre, a teraz mi uwierają. Nie wiem, znaczy one, nie wiem, może ucho mi urosło. <laughs> Dobra. Hop. Uuu, mrocznie. Olej. Jak ja kocham olej, no za chwilę zabiję te słuchawki. O, no nie trafiłem w szafkę. <laughs> Dobra, to Tinderbox. Szuflady.
To jest poddasze w ogóle? Takie jakieś duże. Potrzebuję krzesła. Krzesło? Tutaj jesteś. Pomożesz mi? O, już jest. Dobra. Okej, dziękuję. Wow, przepis na la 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 du lamun. Ale super. Co tu pisze? Two quarts of human blood, czyli dwie ćwiartki, nie, krwi ludzkiej. Krupa <laughs> na wine. Jakieś tam trochę oszczypta z kwasu. A, dobra, walić. O kurczę. Dobra. Jezus! Ale mnie przestraszyłeś, wiesz? Dobra. Zamknięte. Otwarte. Uuu. Mrocznie, a ja wszystko widzę. Aha. A właśnie, czemu ja wszystko widzę? Hops, hops, jeden. No jest dobrze. No, a walić. Tu jest coś, tu jest coś. O, Tinderbox. Kocham Tinderbox, ale tak cicho tu jest. Jezu. Ale tu jest cicho. Przeszło. Idziemy dalej, idziemy, idziemy, biegamy, biegamy. Co tu jest? Tu. Hop. Nie ma, nie ma. Hop. O, tu jest jasno. Okej. Jakie kocham jasne pomieszczenia. Tu jest... Aha, to jest ten sam korytarz. Dobra, to wracamy, tu idziemy. Ale trafiłem, to chciałem tak specjalnie zrobić. Tu nic nie ma, tu nic. O, Tinderbox, Tinderbox. Dajcie mi oleju, a nie Tinderbox. Nie wiem, oni już symbolicznie te Tinderboxy wstawiają do szuflad. Bo co by było, gdyby nie było? O, krzyż. Strzeżcie się pomioty zła. Oto nadchodzę. Z krzyżem w dłoni. <laughs> Czekaj, muszę na chwilę cię postawić. Okej. To mi się nie podoba. Hops. Okej. O! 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 <laughs> Tinderbox. Fuck! Krzyż! Zostawiłem krzyż. Nie! Szafy.
Uuu. Halo? Stefan? Nie. <laughs> Nie, nie zrobię tego. <laughs> Miotła? Miotło. Kto się tam wsadził? Dobra. Ale to ciężkie jest to wysuwanie szuflad, ja pierdziu. O. O, tam coś leży. O, tam ktoś leży. To ty, Stefan? Nie. Okej. Boże, czy się... O, krzyż. Jej. Jesteśmy bezpieczni. W podstawie. Hop. A, łap. Ej, no, chodź tu. Musisz mnie bronić. Hop. Idziemy. Widzisz coś? Nie? U. Nieważne. Tam nic nie ma. Dobra. Ua! Lalu, lalu, damun. Dziękuję. Tam głowa na stole. Perfect. People are coming into my shop. No dobra, fajnie, ale tu coś jest. Głowa. I ciało. Okej. O, Tinderbox. Co to był za hałas? Hello? Hop. Jest tu kto? Otwieraj się. O, hu, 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 hu. Może co? Co jest? O. O. Otwórz te drzwi i spieprzaj stąd. O, dobra, jest. Bezpieczni! <laughs> Jeju. <laughs> Okej. Ej no, obroniłeś mnie. Dziękuję. Ale gdzie ja jestem? Notatka jest napisana krwią. Aha.
Fajnie. Już nie powinno cię tutaj być, Dereku. Coś tu pisze. My blood already boys for justice. Czyli to po... You had to no rights. You had to. Co tam pisze? Ale ktoś tam pismo ma. Coś pisało Justin, ale dobra. Gdzie my jesteśmy? Czemu ten kominek się pali takim dziwnym ogniem? Nieważne. To jest w ogóle to samo miejsce? Chyba tak. Uuu, chyba nie. Znaczy tak, to jest ten korytarz. Nie zrobicie mi krzywdy, nie? Dziękuję. O, ba, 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 ba. O nie, nie. O, tu. O, o, o. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Tu chowaj się. Nie, tu się nie chowaj. Albo tak, schowaj się. Notatka. Fajnie. Notatka napisana w krwi. Nie dotykaj moich badań. Odkryć. Ale jakich odkryć? Ja nie mam zamiaru jakichś tak odkryć, dotykać. Nie patrz tak na mnie. O, pójdź, kurczę, zamykaj. On tu wchodzi. Jak on tu wejdzie, to mam przesrane. Mhm. Jak on tu zacznie i on ci... Proszę, nie wchodź tu. Nie, nie, nie pozwolę, nie pozwolę. Nie wchodź tu. O, mogę zapalić. Idź sobie. Idź sobie. Nie pójdzie. Za Chiny, kurwa. Mandarynki. Idź sobie. Ej. O. Dobra, chyba poszedł. Nie ma go? Ciemno tak w dupie, kurczę, nic nie widzę. A jak tam on tam jest? A jak zapalę latarnię i on będzie przede mną? A co tam? Próbujemy. A właśnie, co ja mam zrobić? Czekajcie, tamte drzwi wyjściowe w dół były zamknięte, nie? Ale mam klucz. Fajnie. Aha. Assistant Key, coś tam. Halo, jesteś tu? Nie ma go. Okej. Drzwi też nie ma. Ale dobra, go nie ma.
Proszę. Otwórz. Nie, to nie są tutaj. Do których te drzwi są? Ojej. Tu? Proszę. Nie to. Nie. Fuck. O Jezu. A, wróciłem się. Nie fajnie. Boję się. Nieco. Pójdziemy tam. Klucz! I mieli tu bank bank. Nie, małe. Okej. Idziemy do tych piętra. Tego tutaj na dół. Idziemy na dół po prostu. Ajajajajajaj. Ajajajajajajaj. Ajajajaj. Ajajajajaj. Ajajaj. Zamknięte oczywiście. A czekajcie, mam klucz. Może dotąd, do tych drzwi będzie? Nie, to nie tych drzwi. Olej. Przyda się. A dałbym głowę, że... Ły! Coś jest za mną, coś jest za mną. Dobrze, że... Nieważne. Ale słyszałem, że coś było za mną. Dobrze, że mam szybką reakcję. <laughs> Nie odwracam się. Nie odwracałem się do tyłu, bo na zawał dał. Pewnie. Ale tu się zmieniło? Mamo! <laughs> Była to straszna szafa. A. Może do tych drzwi? Nie. A. Skacz. Może do tych drzwi? Może. Nie. Fuck. Do jakich drzwi w końcu? Do tych drzwi. Proszę, do tych drzwi. Nie, do tych drzwi, proszę. Niech to będą te drzwi. Nie, fuck. Tam coś było. Tam coś jest. Ja może nie będzie mi nic widziało. Dobra. <laughs> Nic mi nie zobaczy. Nie ma szans.
A słyszę. A. A. Tam te drzwi wywaliło po prostu. Tu zaczynam tę grę, nie? Tak, tu zaczynam grę. Czego się nie robi dla was? <laughs> Ale to tylko Stefan. A, coś pisze. Aha. I tak się nie doczytam tego pisma. Oczywiście na dodatku jest zapisana krwią. Kurczę. Kurczę. Dobra, idziemy dalej. Co tu jest? Stefan. Coś jeszcze? Klucz. Ło! Biegnij! Skacz! I tu! 360 stopni. Proszę, niech to będzie do tych drzwi. Jest! Ale szybko! <laughs> Ale 360 było. Ej. Znaczy, nie 360, 180. <laughs> No okej. Okej. Gdzie ja jestem teraz? Nie, szafa. Nie tym razem. Nie otworzyć. Okej. O. Stefan. Okej. Czaszka. Tinderboxes. Tinderboxes, Tinderboxes. Otwarte? Nie, zamknięte. No i dobrze. Nienawidzę szafy. Ach. Uuu. Uuu. Uuu, postarali się. Postarali się. A? A? Uuu. Uuu. Okej. Nie pójdę tam. A to zamknięte. Tu też zamknięte raczej. Hops! Nie ma. Hops, hops. Nie ma. Tu, tu.
Musiałem. Dobra, mam klucz, nie? <laughs> Prawie bym o nim zapomniał. Nie, to nie te drzwi, okej. A tu byłem? Tu nie patrzyłem. Aha. Olej, olej, proszę olej. Nie, nie ma, okej. Rób tam sobie co chcesz. O, rób sobie co chcesz. Sobie. O. O. <laughs> To się coś ruszało na ziemi. To się tak pełzało, tak jak... Boję się. Mhm. Będę na stole, nic mi nie zrobi tam. Coś. O! O! No nie, to jest jaj. No chyba to jakieś jaja są. Ta, jaja. No nie. A co tam? Walić to. Jej! Jest tu coś? Czy tu nic nie ma? Jest to coś, notatka. Okej. Haha, jestem na górze. Haha, nic nie zrobisz. Ale chodź tu. Ale tu nic nie ma. A tu jest klucz, o, patrzcie. Hop. Jej, basement key. Hop. Au! To było głupie. Biegniemy na stół, na stół! Okej. Dobra. Słyszałem go, widziałem go, słyszałem go. A nieważne. On tam jest. Ło! Naprawdę on tam jest. Niech nie idzie. Jesteś ślepy. Jesteś ślepy. Tak, nie widzisz. Nie ma mnie tu. Słyszysz? Nie ma mnie tu. Jesteś ślepy. Ślepy jesteś! Tak! No, dobrze, dziękuję. Wiedziałem, że jest ślepy. Ale idź sobie już. Dobrze, idź sobie. Idź, idź. <laughs> Jezu. Tu człowiek by każdy spanikował chyba. O, a. A co tam jest? Nie, wolę tam iść. A, jestem bardzo chory, jestem chory psychicznie. O, ledwo co widzę. O. Znaczy, nisko pod umysłem. Up. Idziemy. Biegnij! Boże, loading.
Okej. Co tu mamy? Kurde, ciężko się myszka obraca. Stefan. Dobrze, że nie pod gruzami. Zamknięte. Fuck. Ten klucz do czego jest? Nie wiem. No ale sprawdzamy. Tu? Nie. Tu? Nie. Dobra. Hop, hop, hop. Hop. No. No. Otwieraj. Zakupię drzwi. Dobra, zobaczymy jeszcze tu tylko. O, otwarte. Pip. Uuu. Tu coś jest. Stefan? Tak, to Stefan. Jak to ma takie pismo? Ja pierdziu. Może tu? O, nie. To tam pójdziemy. O, wbiłem się. Dobra. Dobra, tu idziemy. Zamkniemy ładnie. Co? Hop. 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 Okej. Ta, boję się. No. A, patrzcie, oleju prawie już nie ma. Hi, hi, hi. Dobra, oszczędzamy. Nic nie widzę. Idę na ślepo. Idę bardzo na ślepo. Naprawdę nic nie widzę. Zero. Kurde, jak tu ciemno. Zero. O, tu coś jest. Drzwi. No, drzwi! No. Nic nie widzę. Hop, hop, beczki. Okej. Idę dalej, nic nie widzę, wy też nie. Haha. Też. Okej, idziemy dalej. Dalej. O, tu coś jest. Klucz i notatka. Tak. To wszystko jakieś lula, lula, lulamon? O. Main storage key. Jestem w dupie, bo nie mam oleju. Już prawie końcówka. Dobra. To nie będę wiedział, gdzie to jest. O. No. Będę tak robił. O, będę sobie oświetlał tak. O. Tu? Nie. Nie. Ten? Nie. To musimy wejść i przeskoczyć tak jak wtedy. Ops. Okej. <clears throat> Na razie cicho, spokojnie.
Nic nie widzę. Myszy chodzą sobie. Coś jest? Nie, nic nie ma. Dobra, tu nic nie ma. O, akurat mi się skończył olej. Fajnie, mam dwa klucze. I wiem, do czego to będzie. To idziemy. I teraz do tych drzwi tutaj gdzieś, ja nie widzę ich, ja pierdziu. Tu są. Nie te drzwi, to te będą na stówę. Muszą być. Co? Nie te? Main storage room. Nie te? What the fuck? Gdzie ja jestem? Ja chcę stąd wyjść. Olej. O, jak fajnie. A jego nie widziałem wtedy. Dobra. Mam olej. Tu nie, tu nie. No to gdzie w końcu? Tam nie pójdę, bo tam coś jest strasznego. Coś mnie chciało zabić tam. Tutaj, o. Tak, na pewno tu. O, ja sam. O.
Derek, for the love of God, do not end up like your mother.
Co tam jest? Derek, Derek. Nienawidzę was. Ło.
For the last and only time, Derek, stay out of my research.
There's someone in the attic,
Okej.
building a strange machine. Never really seen him, but I think he works all day.
Dobra, to ja wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało. A ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. Naprawdę warto. Na razie.